Uff. Ale się wyspałem. Niby spałem na kamieniu, ale nic takiego. Hmm. Dobra, czysto. Żadnych potworów. No, żadnych potworów. Teraz to rozwalę. I wyjdę szybciej, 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 no. Pum, pum. A, tak będzie szybciej. Pum. No dobra, tak na oko mam jeszcze dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Mało, nie? Pau! Boli. Jeszcze mi te kości tak strzykają bez sensu. Jezu, ja chcę automat z tymi, z miksturami. O Jezu, jestem padnięty. Jeden pasek głodu, trzech serduszek brakuje, no. O, liany. Fajnie, pewnie można ich znaleźć. Dobra. Tak to trzeba iść w tamtą stronę. No. Idziemy. <gasps> Szkło! Możesz ty. Skąd to się wzięło szkło? To jest teoretycznie o ludzie. No jakby to był jeszcze zwykły dom, to bym rozumiał, ale taki bunkier jakby to jest... <gasps> Mina! Gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Ożeż ty, zemdlałem znowu. Po raz drugi już. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Dobra, gościu, uspokój się. Tam jest jakiś korytarz. Tu jest jakiś dirt, którego się nie da zniszczyć. Cuboid. Tutaj jest tego. Niech to, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Dobra, ogarnij się, gościu. Dobra. Siedzę pod ziemią w jakimś badziewiu. Pod sobą mam redstone'a, a koło siebie mam drzwi. To oznacza dwie rzeczy. Pierwsza to jest to, że jestem w jakiejś celi. Druga to jest to... Hmm, że tutaj jest redstone. A mam pomysła! To biegnie do drzwi, czyli zrobię dźwignię zaraz. Tak to było? Nie. Tak, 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 tak! Jest dźwignia! Jest, tutaj ją wsadź i ping! Drzwi otwarte! Ech, ale idioci, dali mnie do węzła jakiegoś z prądem. Tylko ciekawe, jak to jest z tymi idiotami. Nie działa już. Nie wchodzić węzeł w budowie. Ups, coś odpaliłem. Ja tu wyszłem. Hm. Tam jest jakaś dziura, nie warto tam iść. A tu co jest? Drzwi, kolejne drzwi. Nie otworzę tego przez szybę.
A to już łatwizna. Piwnie się już da zniszczyć, a dirta nie bez sensu. No. Du, du, du. Co? Łóżka. Czy jestem w jakimś obozie, czy co może? Węzły prądu, w budowie cele i centrala. W budowie, w budowie. Nie ma co tego czytać. Dobra, idziemy. Ej, nie będę próbował. Ej, co to za muzyka? To jest jakiś korytarz. Jakieś, jakieś postacie. Nie chcę, żeby mnie zauważyli. Imprezka trwa, naprawdę. Ale co to za miejsce? <gasps> O jacie. Wygląda beznadziejnie, ale jest olbrzymie. Masa N P C. Wiocherzy. Pod spodem jakieś tory. Niby nie, nie jest wielkie, ale piorunująco wygląda. O, kolejka, nawet w kolejce jakiś jedzie gostek. Tutaj wchodzą do biura jakiegoś. To jakiś gostek zasuwa w kolejce. Nieźle. Wielkie centrum, ale co to jest? To jest na pewno pod ziemią. Tego czegoś takiego nie byłoby sensu budować. O, wyjście. Jest! Ups. Dzień dobry. Ups. Niech to. Szybko! Otwieraj te drzwi, otwieraj, otwieraj, otwieraj! Niech to! Szybko, muszę się zorientować. Wyjście, ci na dole jeszcze nic nie wiedzą. Otwieraj! Jezu, kolejka, może... Jedzie! A! Jadę, uff. Dobra, jadę, spokojnie. O Jezu, stacja. O, ale fajne. <gasps> Wysadzają T N T! Orzesz ty! Zginę, zginę, zginę. O Jezu, stanęło. Dobra, zobacz, jaka jest moja sytuacja. Jak to wysadzili dwa tory. Dosta- nieźle mi się dostanie. Tutaj wysadzili, myśleli, że przyjadę i czekają na tyle. Ale nie przejechałem, dobrze. Ała! Hm, gdzie ja jestem? Jakiś węzeł. Co oni mają z tymi kolejkami? Kawałek T N T z tego z góry. To są jakieś tunele. I puściutko. Tutaj antresola. Czemuż to jest tak pusto? Podejrzanie pusto. Ale podejrzanie pusto. Hmm. No. Hmm. Dziwne.
Big Snoop Dogg. Can you be my doctor? Can you fix me up? Can you wipe me down? So I feel.